Cześć widzowie, witam was w kolejnym, tym razem już siódmym odcinku z Randonautyki. Zostawcie łapki w górę oraz subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. No to zaczynamy. A więc tak, drodzy widzowie, już właśnie znalazłem miejscówkę z Randonautiki. Znajduje się w okolicach ulicy Dzierzgońskiej. A więc tak, widzowie, już właśnie dotarłem do tego punktu, który wskazała mi Randonautica. Ale patrzcie, tutaj znalazłem zatrutą marchewkę. Pewnie to jest, może być narkotyk. Tfu, znaczy, czekajcie. Dobra, jeszcze raz. Może tu być narkotyk. Cholera, to pewnie jakiś pedofil się kręcił, Boże. To on tutaj zostawił. Cholera jasna. Cholera jasna. Cholera jasna, ja tu muszę się zwijać. Gdzie jest jakieś wyjście? Cholera, gdzie ja wyszedłem? Boże. Co to było? Co to było, szanowni państwo? To był jakiś narkotyk. Cholera jasna. Uff, szybko! Dobra widzowie, kończymy ten odcinek. Pamiętajcie o łapeczkach w górę oraz subskrypcjach na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku Randonautyki. Siema.